I co jeszcze, co nas czeka w tych kolejnych odcinkach, jeśli możesz zdradzić? Jakie to będą rozmowy, jakie to będą triki?
Trików akurat niekoniecznie jestem w stanie zdradzić, bo nawet sam nie pamiętam, jakie są.
Mhm.
Tak jak mówiłem, są tam wywiady, będą wywiady w tych najbliższych odcinkach z osobami, które w jakimś stopniu się liczą w naszym sporcie, czyli tam z takimi ikonami, które tam coś osiągnęły, które gdzieś tam powygrywały jakieś zawody. Jest też tam wywiad z filmowcem, który też się zajmuje właśnie rolkami, z organizatorami zawodów, są też relacje z zawodów, jest też relacja z takiego festiwalu sportów ekstremalnych, który co roku się odbywa w Gdańsku, Baltic Games.
Mhm.
Także zapraszam.
Czyli wiele ciekawych newsów i informacji tutaj związanych z tym światem rolek. My też serdecznie zapraszamy. No i ostatnie pytanie, jeśli ktoś nas ogląda, kto jest tutaj zainteresowany, a to tak jak mówię, nie ma pojęcia, czy na przykład nigdy nie miał rolek na nogach, jak może się z Tobą skontaktować?
No najłatwiej się skontaktować przez naszą stronę rozpoznani.rolki. Nie, Matko Boska. Jak wpiszę rozpoznani w Google, to na pewno wyskoczy. Nie pamiętam teraz dokładnego adresu, albo na Facebooku Rozpoznani tak samo można tam do nas napisać, jest mail podany na Facebooku, wiadomo, można na wallu napisać wiadomość, nie ma problemu.
Mhm.
Na pewno odpiszemy.
Dobrze, dziękuję serdecznie za rozmowę. Adam Olejniczak był moim gościem.
Dziękuję również.
Proszę Państwa, a Was zapraszam już na krótką przerwę i tuż po przerwie wracamy do rozmowy z kolejnym chłopakiem, z kolejnym gościem.